To ma być przełom w ubezpieczeniach komunikacyjnych. Politechnika Świętokrzyska pracuje nad innowacyjnym systemem opartym na stylu jazdy kierowców. To od ich umiejętności i techniki prowadzenia pojazdów zależeć będzie, ile zapłacimy za ubezpieczenie. To nowość na polskim rynku motoryzacyjnym. Tego typu rozwiązania funkcjonują już w Stanach Zjednoczonych i Włoszech. Naukowcy będą badać nawyki kierowców, na podstawie których powstaną tak zwane profile. To umożliwi wychwycenie tych, których styl jazdy znacząco różni się od bezpiecznych zachowań na drodze.
Profil kierowcy to jest sposób oceny jego jazdy, w jakim stopniu jest to jazda bezpieczna, czyli wykorzystujemy rejestrowane parametry ruchu i wiele innych parametrów charakteryzujących pracę samochodu i zachowanie kierowcy i na tej podstawie oceniamy. Założenie to już jest arbitralne, że ocena ma być w skali od minus pięćdziesięciu do plus pięćdziesięciu. zero to jest, odpowiada mniej więcej przeciętnemu kierowcy, plus pięćdziesiąt to skrajna, to jest ten najbezpieczniejszy teoretycznie kierowca, minus pięćdziesiąt to jest ten najbardziej niebezpieczny.
Naszpikowanie pojazdu informatyką i systemami sterowania pomaga wydobyć dziś znacznie więcej informacji, jak samochód jest użytkowany.
Wykorzystaliśmy taką właśnie małą skrzyneczkę. To jest y, układ rejestracji. Zarejestrowanych mamy dwieście siedemdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu w tych wszystkich samochodach łącznie, a to oznacza ponad cztery tysiące godzin zarejestrowanych, charakteryzujących właśnie wartości przyspieszeń wzdłużnych, dodatnich, ujemnych i, i poprzecznych. Także to wszystko jest bazą do y, opracowania.
Systemy telematyczne póki co stosowane są głównie w branży transportowej. Urządzenia oparte na nowoczesnej technologii pozwalają na efektywne zarządzanie flotą pojazdów. Teraz z możliwości telematyki będą mogły skorzystać zakłady ubezpieczeń, tak by dopasować ofertę do konkretnego kierowcy.
Te samochody są nasycone tymi systemami asystenckimi, elektroniką. One same posiadają w procesorach, w komputerze, że tak powiem, pokładowym tyle informacji, że jeżeli jeszcze dołożymy pewną ilość informacji w tej, w tym, tej skrzyneczce, ona się będzie nazywała tracker, czyli każdy samochód będzie wyposażony w taki tracker, który opracowuje Globtrack, to będziemy mieli taką ilość informacji. Na dodatek będziemy wiedzieli, czy porusza się po drodze, gdzie ograniczenie jest do pięćdziesięciu, czy do siedemdziesięciu, czy do dziewięćdziesięciu, czyli my o tym samochodzie w zasadzie już wszystko wiemy i to aż dziw bierze, że, że z tego się nie korzystało.
Politechnika Świętokrzyska liczy, że swoim projektem zainteresuje firmy dysponujące dużą flotą samochodową i ubezpieczycieli. Właściciele przedsiębiorstw, pokazując, że mają dobrych, jeżdżących bezpiecznie kierowców, będą mogli negocjować kwotę ubezpieczenia pojazdów. Czy ten system spowoduje pewną selekcję na rynku i zmusi pracodawców do zatrudnienia sprawdzonych, lepszych kierowców?
Tak, zgadza się. Założeniem tego systemu było to, aby ubezpieczenie szło, historia ubezpieczenia była przypisana do kierowcy. Obecnie ta historia jest przypisana do pojazdu. Teraz chcemy to zmienić, żeby historia ubezpieczeń była przypisana do kierowcy, no bo na jednym pojeździe może jeździć kilku kierowców i y, oni mogą mieć różną charakterystykę swojej jazdy. Właściciel firmy już będzie mógł wybierać, będzie miał historię osoby, która chce się zatrudnić, kierowcy, i on na podstawie tej jego historii, wglądu w tą historię, będzie mógł go zatrudnić. Oczywiście też zależy od właściciela, będzie mógł, mógł dać dużo lepsze warunki niż ten, który ma mniejszą historię.
Nad testowaniem wypracowanych wzorców we flotach pojazdów pracuje ta kielecka firma. Przedsiębiorca sprawdzi, czy proponowane przez uczelnię parametry znacznie wpływają na styl jazdy kierowcy. Podstawowe zadanie to budowa bazy danych i oprogramowania dla ubezpieczycieli.
Jeżeli taki system, który tworzymy w tej chwili, będzie nabity odpowiednią ilością danych, czyli będzie miał w swojej bazie dużą liczbę kierowców, będzie stanowił świetną bazę dla ubezpieczycieli do tego, aby faktycznie prawidłowo oceniać ryzyko związane z ubezpieczeniem danej floty biznesowej.
Ogólnie system pozwala na kontrolowanie toru jazdy. Cały czas widzę, co się dzieje obok mnie, za mną, dookoła tak naprawdę pojazdu. Jeżeli dookoła niego pracują ludzie, to możemy bezpiecznie manewrować wtedy.
Rynek ubezpieczeniowy wypracował dużą przewagę nad właścicielami flot, wprowadzając z roku na rok coraz wyższe stawki. Pomysłodawcy tego projektu zamiast zniżek za bezszkodową jazdę proponują system oparty na technice prowadzenia pojazdów. Opracowany model trzeba będzie jeszcze ubrać w odpowiednią technologię i wykorzystać do dużo bardziej bezpiecznej jazdy na drogach. Teraz ubezpieczyciel wylicza składki na podstawie informacji uzyskanych od ubezpieczającego. Takie rozwiązanie daje duże pole do nadużyć. Nie zawsze składane deklaracje są zgodne z prawdą. Telematyka może rozwiązać ten problem, bo dane uzyskane za pomocą odpowiedniego systemu umożliwią monitorowanie stylu jazdy danego kierowcy, co przełoży się na wysokość składki.
Obecny system ubezpieczeń tak naprawdę jest systemem, który karze albo nagradza kierowców post factum. W przypadku zaistnienia zdarzenia drogowego y, mogą być obniżone tak naprawdę składki ubezpieczeniowe, ale tylko obniżone. W przypadku oczywiście niektórych sytuacji te składki mogą być podwyższone, ale to dopiero po zdarzeniu się, po konkretnym zdarzeniu drogowym. W tej sytuacji jesteśmy w stanie analizować na bieżąco zachowania kierowców i w pewien sposób już wyznaczać składkę ubezpieczeniową, ale nie w momencie, kiedy zdarzenie, do zdarzenia już dojdzie, ale niejako e, antycypując, co się może stać w przyszłości na podstawie zachowań kierowców.
Cztery kamery dookoła pojazdu pokazują widok z lotu ptaka, tak jakby kamera była zamontowana nad dachem pojazdu i widzimy cały obraz dookoła, to co się dzieje na żywo. Ultra szerokokątne kamery sto osiemdziesiąt pięć na sto czterdzieści dwa stopnie kąt widzenia pokazują całą przestrzeń dookoła, tak aby bezpiecznie można było tym pojazdem się poruszać, manewrować, yy, i widzieć, co się dzieje dookoła.
Ten system ma godzić obie strony. Ten system ma pokazywać kierowców, którzy są prawdziwymi, dobrymi kierowcami. Ten system ma promować pracowników działających pozytywnie dla flot, działających pozytywnie dla swoich firm. Ten system ma być wreszcie trochę kompromisem pomiędzy jedną a drugą stroną, czyli między dobrym ubezpieczeniem a tanim ubezpieczeniem.
Za agresywny styl jazdy firmy poniosą większe koszty ubezpieczeń. Z jednej strony to rewolucja w ubezpieczeniach pojazdów, z drugiej strony szansa na poprawę bezpieczeństwa na drogach. Świadomość, że jesteśmy obserwowani, monitorowani przez system wymusi bezpieczne zachowania na drodze. Motywacja to słowo klucz w tym projekcie.
Różni kierowcy mogą się do tego systemu w różny sposób odnosić, ale sam fakt śledzenia, rejestracji zachowań kierowców powinien wymusić na kierowcach to, by oni w trakcie jazdy zachowywali się bezpiecznie, by nie spowodowali zagrożeń, które to zagrożenia będą punktowane negatywnie w jego ocenie. Jeżeli zostaną nawet wyeliminowane te osoby, które jeżdżą bardzo niebezpiecznie, no będzie to z korzyścią przede wszystkim dla nas wszystkich, bo podniesie bezpieczeństwo na drogach, a jednocześnie dla pracodawców.